Każdy, kto otwierał boostery z kartami Pokemon, wie, że dzielą się one na takie, które mają w sobie te bardziej wartościowe dropy oraz te, w których jedyną wartościową kartą, która może się znaleźć, to karta holograficzna.
Tak.
Otóż nie.
W ostatnim odcinku przyglądaliśmy się top 10 kartom, które mają predyspozycję do tego, aby wystrzelić to the moon, tak jak to było w przypadku Magikarpia z dodatku Paldea Evolved. Pewnie zastanawiacie się, co z kartami Special Illustration Rare. One też są przecież rzadkie, kosztują parę złotych. No i tak jak sama nazwa wskazuje, są specjalne. Kart tych było na przestrzeni ostatnich 2 lat obecnej generacji wydanych wiele. Dlatego postanowiłem zrobić tym razem zestawienie nie top 10 kart, jak to zazwyczaj wam przedstawiam, a kart, które moim skromnym, kolekcjonerskim zdaniem mogą wystrzelić cenowo, tak jak to było w przypadku tym razem karty Mew z dodatku Paldean Fates. Czas się przyjrzeć kartom, ponieważ jest ich całkiem spora ilość. Let's go! Na początku tego filmiku chciałbym wam tylko powiedzieć, że są to wyłącznie moje spekulacje. Może się okazać, że tak będzie, tak jak się zapowiada, a może się okazać, że zupełnie karty, które wam dzisiaj pokażę, nie będą miały żadnej wartości na przestrzeni roku czy 2 lat. Pamiętajcie, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem, czy to są kryptowaluty, nieruchomości, karty Pokemon, nie ma to większego znaczenia. Zawsze gdzieś tam z tyłu miejcie po prostu zakodowane w głowie, że jest to ryzyko. Dzisiejsze zestawienie zaczniemy od kart, które są mniej wartościowe, mają mniejszy potencjał na to, żeby gdzieś tam w przyszłości właśnie wyskoczyć do góry cenowo, do tych kart, które już wystrzeliły, ale nadal gdzieś można w miarę okej cenie jeszcze je zakupić. Słuchajcie, zacznijmy od dodatku Paradox Rift z kartą Iron Valiant. Jest to niesamowicie piękna ilustracja, która przedstawia właśnie tego futurystycznego stworka razem z futurystycznym Tyranitarem w tle. Tak jak widzicie na aukcjach, karta ta sprzedaje się za 158 zł oraz 74 grosze. Przyjrzyjmy się zatem, po ile sprzedaje się ta karta jako PSA dziesiątka. 767 zł oraz 82 grosze. Kolejną kartą z tego setu jest Wbrew pozorom, moim zdaniem jedna z ładniejszych ilustracji właśnie tego stworka, a jest to <laughs> ryczący księżyc, czyli tak zwany Roaring Moon EX. Również piękny art, trochę niedoceniony set, niedoceniona karta. Ta karta sprzedaje się w okolicy 300 zł, na tej aukcji 278 zł 87 groszy. Przyjrzyjmy się, po ile lata jako PSA dziesiątka. 972 zł oraz 89 groszy. Uf, po prostu, moi kochani, uf. Znowu solidny investment, jeżeli chodzi o kartę, która ma wszystkie możliwe predyspozycje, aby być właśnie tą kartą, która może za jakiś czas właśnie dobić i nawet 1400-1500 zł jeszcze przy dosyć niskiej cenie RAW. Przejdźmy teraz do dodatku Temporal Forces. Zacznijmy od karty Walking Wake EX, full artowy, czyli mamy tutaj no, podrasowaną wersję Suicuna, 281 zł oraz 63 grosze. Tyle ta karta kosztuje jako karta RAW. 921 zł oraz 65 groszy jako PSA dziesiątka. Sami widzicie, karty zgradowane często potrafią i 2-3 razy drożej latać na aukcjach eBayowskich. Przyjrzyjmy się zatem kolejnym kartom z tego samego dodatku. Karta Iron Crown EX 307 zł oraz 23 grosze. Kolejny futurystyczny, paradoksowy Pokemon. PSA 10 923 zł oraz 98 groszy. No i chyba najdroższa karta z tego setu w chwili obecnej, która moim zdaniem ma największy potencjał z tego dodatku, to jest Raging Bolt EX. Mamy tutaj Raikou na sterydach z długą szyją. Ja osobiście nie jestem fanem tego stworka w formie paradoksowej, ale jedno trzeba przyznać, karta ta ma w sobie to coś. Słuchajcie, 512 zł 5 groszy kontra 1792 zł oraz 17 groszy. Jest to naprawdę spory wzrost cenowy, jeżeli chodzi o kartę PSA dziesiątkę w porównaniu do karty RAW. Mam dla Was teraz również coś specjalnego. Dużo osób z początkiem premiery Paldea Evolved nie wiedziało tak naprawdę, jaka karta zyska miano tej chase'owej karty. Na początku była ta karta właśnie Iono i każdy chciał ją wydropić. W chwili obecnej ta karta sprzedaje się za 253 zł oraz 28 groszy jako karta RAW. Karta zgradowana kosztuje 768 zł oraz 3 grosze. Pewnie zastanawiacie się, Red, czemu dałeś kartę Iono wyżej w pozycji niż na przykład właśnie Raging Bolta? Moim skromnym zdaniem, a pamiętajcie, w tym filmiku chodzi głównie o moje skromne, kolekcjonerskie zdanie, Ta karta ma większy potencjał przyszłościowo niż Raging Bolt. Raging Bolt jest Pokemonem oraz jest kartą, która bardzo ładnie się prezentuje, ale nie zyskała do tej pory takiej wielkiej miłości od strony kolekcjonerów, jak na przykład właśnie karta Iona. Dlatego sądzę, że dodatek Paldea Evolved oraz karta Iono potencjalnie może na przestrzeni roku, dwóch, trzech więcej zyskać niż właśnie karta Raging Bolta. Kolejną taką kartą i bardzo podobnym przykładem jest właśnie karta Carmine z dodatku Twilight Masquerade. Piękna ilustracja, 258 zł oraz 11 groszy. Praktycznie to samo, co mamy z kartą Iono z Paldea Evolved kontra 768 zł oraz 3 grosze. Tak jak widzicie, w sumie idą łeb w łeb. Tutaj Carmine może troszkę, troszkę więcej kosztuje na chwilę obecną, ale nie ignorujcie tych dwóch trenerek. One faktycznie, nawet nie w japońskich setach, ale w angielskich setach, te nasze waifu, bo tak można byłoby je nazwać. W sumie to jest japońska niby nazwa, ale powiedzmy, że to są angielskie waifu, też mogą fajnie chodzić za rok, może dwa. Przyjrzyjmy się zatem kartom z dodatku 151, między innymi właśnie karcie Venusaura EX, 358 zł oraz 43 grosze. Piękna ilustracja, dodatek, który wywołał naprawdę nostalgiczne emocje wielu kolekcjonerach, którzy po wielu, wielu latach właśnie wrócili do tego hobby, jakim jest kolekcjonowanie kart Pokemon. Przyjrzyjmy się zatem karcie zgradowanej. 1177 zł oraz 71 groszy. Naprawdę fajna cena, jeżeli ta karta Wam wróci jako PSA dziesiątka. Bardzo również ważna kwestia, jeżeli chodzi o te PSA dziesiątki, bierzcie pod uwagę, że ceny te również biorą się z tego faktu, że ciężko jest otrzymać notę dziesiątki w obecnych generacjach, a w szczególności w dodatku 151. Kolejną taką kartą, która ma również bardzo dobre predyspozycje na to, żeby trzymać wysoką cenę, jest to Blastoise, 419 zł oraz 88 groszy kontra 1531 zł oraz 3 grosze. Również bardzo fajna cena, jeżeli chodzi o PSA 10. Dodatek 151 swego czasu miał dosyć niezły spadek cenowy ze względu na to, że był restoki tego setu, ale jak sami widzicie, w chwili obecnej ceny wróciły tam, gdzie były na początku, czyli są równie wysokie. Kolejną kartą, która widać jak ewidentnie dostała mocno skrzydeł do góry, to jest karta Gardevoir EX. Ja jeszcze pamiętam, jak swoją gardę sprzedawałem, a miałem takich parę kart, właśnie za 320 zł PSA 10. Dzisiaj obserwujemy, jak ta karta Tyle sprzedaje się jako karta Raw. Kontra 1024 zł oraz 10 groszy. Słuchajcie, masakra, jak ta karta szybko zyskała na wartości, dlatego szczególnie kieruję tą uwagę do nowych kolekcjonerów. Nie przeoczcie takich właśnie perełek z dodatków takich jak Paldean Fates czy Temporal Forces, Paldea Evolved, bo są to dodatki, które są jeszcze w miarę fajne, przystępnie cenowo i te trendy, które teraz obserwujecie, to są trendy, które w Stanach Zjednoczonych chodzą już od miesiąca, od 2 miesięcy, a dopiero do nas właśnie powolutku docierają do Europy. Kolejną taką kartą właśnie z tego samego setu jest Charizard EX. Moim zdaniem taki bardzo niedoceniony, niedoszlifowany diamencik z wszystkich Charizardów wydanych na przestrzeni 2 lat, ponieważ ta ilustracja ma w sobie to coś, co przyciąga naprawdę uwagę. 755 zł oraz 58 groszy jako karta niegradowana. Kontra 2150 zł oraz 61 groszy. Słuchajcie, karta zyskała około 3 razy na wartości w ostatnich 6-7 miesiącach. Jest to po prostu naprawdę dobry strzał w dziesiątkę. Ci, co mieli możliwość zakupu tej karty albo wydropili tą kartę i wróciły wam jako PSA dziesiątki. Moje gratulacje, zrobiliście naprawdę dobry interes, gradując tą kartę. Skoro już o Charizardach mowa, to przyjrzyjmy się jeszcze Charizardowi z dodatku 151. Dałem go o pozycję wyżej od poprzedniego Charizarda z Paldean Fates, ponieważ jest to ikoniczny dodatek, jest to ikoniczny Charizard. Tutaj nie ma niestety nad czym polemizować. 1280 zł jako karta Raw. Zobaczmy zatem, jaka była ostatnia sprzedaż tej karty zgradowanej jako PSA dziesiątka. 2747 zł oraz 58 groszy. Słuchajcie, masakra. Ta karta jeszcze jakiś czas temu, niedawny czas temu, sprzedawała się za 1500, 1300 zł. Nawet widywałem aukcję. W chwili obecnej, słuchajcie, ponad 50% wzrostu na przestrzeni ostatnich paru miesięcy. Charizard z dodatku 151 zawsze zostanie tym Charizardem, który będzie najbardziej zahypowanym Charizardem tej generacji i ciężko będzie Pokemonom przebić właśnie hype, który ta karta stworzyła i dzięki właśnie tej karcie dużo osób wróciło do kolekcjonowania kart Pokemon.
Jeżeli również chcielibyście gradować swoje karty, czy to w PSA, czy w Becketcie, to możecie skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. Kolejną kartą, którą dobrze znacie i bardzo długi czas top of the top z obecnej ery, to była Greninja EX albo Greninja EX. 1248 zł oraz 90 groszy. Ostatnia sprzedaż na eBayowskich aukcjach, czyli równe 300 dolarów kontra PSA 10 3038 zł i 99 groszy. Naprawdę, karta, która miało miano najlepszej, najbardziej wyhypowanej karty obecnej ery, trafiło nie bez powodu na pozycję numer 3. Z tego względu, że wyłoniły się dwa zupełnie inne Pokemony, które przystworzyły niemałych problemów kolekcjonerom właśnie Greninja. Jedną z takich kart jest właśnie Pikachu z dodatku Surging Sparks. I tak, tu się z wami zgodzę. Jest to przehypowana karta. Moim zdaniem, moim naprawdę skromnym zdaniem, jest to sztucznie napompowana karta i ta karta jest ciut za droga. Ale rynek weryfikuje i niestety rynek zweryfikował w chwili obecnej stałą cenę właśnie po ile się sprzedaje ta karta, a sprzedaje się ona za 1339 zł 93 grosze. Przyjrzyjmy się zatem, po ile latają PSA dziesiątki. 4683 zł oraz 38 groszy. Ostatnia sprzedaż na licytacji na eBayu. Słuchajcie, ta karta w pewnym momencie sprzedawała się po 2,5 do 2700 dolarów w chwili obecnej i tak mocno spadła cenowo i czuję, że ta karta zostanie w chwili obecnej na tym pułapie. To będą takie widełki właśnie cenowe 1000, 1200 euro, dolarów, po jakich będziemy obserwować sprzedaż właśnie tej karty. Czy ta karta zostanie na podobnym pułapie? Ciężko w chwili obecnej powiedzieć. Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że to jest właśnie taki sweet spot cenowy tej karty i może się ta karta podobać, może się nie podobać. Pamiętajcie, w chwili obecnej ważne jest to, bo jest to karta bardzo popularna, tak jak set Surging Sparks. Wiele rzeczy może się wydarzyć na przestrzeni tego roku. Mamy dopiero początek, zaraz będzie miało premierę Prismatic Evolutions, a zatem idzie kolejne ewolucje, które się pojawią, więc mogą również zmieść Pikacza. W chwili obecnej tej karcie nie można jednak zarzucić, że nie trzyma stabilnej pozycji. Na miejscu pierwszym, moi kochani, nie wiem, ile tych pozycji było, ale karta, która ma największy potencjał i będzie moim skromnym zdaniem Na tej samej pozycji możliwe, albo zobaczymy, może Umbreon z Prismatic Evolution zmiecie tego bąbelkowego Mew. Wydaje mi się, że będą ze sobą troszkę konkurować, ale 1286 zł oraz 23 groszy, tyle kosztuje w chwili obecnej ta karta jako karta Raw. Przyjrzyjmy się zatem, moi drodzy, po ile sprzedaje się PSA dziesiątka. 3712 zł oraz 11 groszy. To jest ostatnia sprzedaż na aukcji tej karty i wydaje mi się, że ta karta ma miano i spokojnie zasłużyło na miano karty tej ery. Jeszcze Prismatiki mogą wiele zrobić, dlatego nie uwzględniłem ich jeszcze. Będzie kontynuacja tego odcinka, zobaczymy, jak to będzie, jak właśnie wyjdzie Prismatic Evolutions. To już jest w zasadzie no, tydzień, 2 tygodnie przed premierą. Wiele może się zdarzyć, moi drodzy, a na tej aukcji kończymy dzisiejsze zestawienie. To by było na tyle. Dziękuję wam bardzo, że dotrwaliście ze mną do samego końca, a my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku.